Często rodzice z noworodkami z ogromnym problemem. Ich maleństwo słabo ssie pierś matki lub nie chce zupełnie ssać butelki. Maluch się męczy, rodzice są coraz bardziej przejęci, przestraszeni. Z czego to może wynikać? Najczęściej jest to kwestia nieprawidłowego, czy tutaj skróconego wędzidełka języka. Postępowanie obejmuje tutaj konsultację neurologopedyczną, dzięki której możemy przygotować masażami i specjalnymi ćwiczeniami jamę ustną dziecka do przeprowadzenia zabiegu. Zabieg polega na przecięciu wędzidełka języka, uwolnieniu języka, po to, by kolejne ćwiczenia pozwoliły odzyskać jego pełną funkcję, a tym samym maluchom zająć się bezproblemowym jedzeniem, a krok dalej kształtowaniem pięknej mowy.
Jeśli podobał Ci się ten materiał, subskrybuj nasz kanał.